Myślę, że najwyższy czas lecieć z kolejną gierczyną. Dzień doberek, dobry wieczór, siemandero, elo elo. 3, 2, 0. Jak dzień mija? Dzień mija wyjątkowo dobrze, proszę pani. Wyjątkowo. Perfekcyjnie.
Malfurion kontra Rexar!
Malfurion kontra Rexar.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Dobra, co my tutaj mamy? No mamy takie fajne, no nie bardzo. No nie jest to dobre rozdanie na start, więc to wyrzućmy. Bełkotnik może być. No i nic więcej nie dobraliśmy. Niestety. Niestety nie ma jakiegoś super hiper komba pod tytułem zagraj 400 many w pierwszej turze i miej stół 7-7. Więc zagram... Zagram czy nie zagram? Nie, nie zagram. Bo mogę to zagrać, a on mi zabije to albo bronią, albo tym pingiem za jeden, albo czymś tam jeszcze na pewno. W drugiej turze już to zagram, tak myślę.
Należy do Kolkar!
Ojejku, to jest problematyczne. I to bardzo. Czy to mi rozwiązuje jakoś problem? To mi nie rozwiązuje problemu, bo to mi nic nie daje tak na dobrą sprawę. On za spera se przyzywa hienę, no. No niestety tutaj wielkiego pola do popisu nie mamy, zrobimy po prostu tak. I to wszystko. Bo jak ja się przeciążę, to mi ten guzik daje. Oj, krapi, krapi, krapi. Krapi, rapi. Witam giereczek życzę. A dziękuję, dziękuję. Ta, więcej hien. O, arkanszoty. Miałeś jakieś powikłania po covidzie? Na aktualny moment mojego życia nie. Jak będzie w przyszłości? Mam nadzieję, że tak samo, ale pewności nie mam. W następnej turze mam 4 many. Mogę zagrać to i zagrać to.
Pomóż mi znaleźć Olgę.
Zagramy coś wolniejszego. I dopakujmy plus 5, plus 5. No to wygląda całkiem spoko. To już trochę mniej. Siemanderko, siemanderko. Jak dzień mija? Narzekać nie ma za bardzo na co, tak powiem. Tak powiem, tak powiem. No dobra, wiemy co on tam ma. Wiemy jak chcemy to ograć, prawda? Dosyć proste.
Szczerze nie jestem w sumie pewien, czy to ma sens. Wytraduję to, poświęcę tego, dogram to i dogram to. I zrobię tak, a w następnej turze mam buffering do plus jeszcze jakiegoś spela. Brzmi git raczej, tak myślę. Raczej git, raczej git, raczej git. Jakim deckiem w tym dodatku grać się najlepiej?
Chcesz wiedzieć, dlaczego zwą mnie?
OTK Leorox Hunterem. Zdecydowanie do tej pory było najlepiej. Ulgre, ulgre, ulgre. Aha. Tutaj się pojawia pytanie, co on tam ciekawego ma. Jeżeli tam jest Explo drugie, to jest straszna lipa. Dobra, może nie aż taka straszna. Zróbmy tak. Zagrajmy to tu. Taki. Dobra, zrobię tak, zrobię tak.
Na nikogo nie czeka.
Otwarcie klatek jako alternatywa.
Za dzikie ostępy.
Nie mam za bardzo pomysłu, szczerze powiedziawszy. Te explosive trapy trochę mnie bolą jednak. Jeżeli chodzi o to, co będę dzisiaj na streamie, to wykrzyknik plany. Twoja współpraca z Blizzardem się pogorszyła, że nie otrzymałeś kodu na preorder albo nie otrzymujesz kart do publikacji przed dodatkiem. Nie wiem, możliwe. Jest to możliwe, możesz to interpretować na swój własny, unikalny sposób. Ja za specjalnie się nad tym jakoś nie zastanawiam. Myślę, że więcej. Więcej. A jednak nie. No raczej guzik tu ugram. Dobry wieczór, proszę nie bardzo. Dzień dobry. Pomyliły mi się odpowiedzi. Dziękuję za reklamę.
No to chyba GG, tak coś mi się wydaje. No nie, no GG. No ale ciężko jest nadrobić coś takiego, co on tu zaprezentował. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
Malfurion!
Siemanderko, siemanderko.
Tyrande!
Mój drogi Malfurion.
Ultratrendy. No dobra, zróbmy tak. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jest dwójka. No bez rewelacji. Bez rewelacji. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyku, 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 pyk, pyku, pyku, pyk. Myślę, że robimy tak, nie? Tak, tak. Tu patrzymy, co dostaniemy. Bierzemy to i gramy to w pierwszej turze. Niezłe, nie? 1, 2, 1, 2. W następnej mamy to, później mamy to, w czwartej mamy to, w piątej to. Jest jakiś plan. Jest jakiś plan. Let's draw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No nie bardzo. Graj. Groj Michale. Kurde, ale kawa dobra. Wyjątkowo, muszę przyznać. Póki co, sytuacja jednak bez rewelacji. To zagranie było trochę bolesne i kosztowne. Czy jak się ma tylko laptopa, to można zacząć streamować? Jak to z technicznego punktu widzenia wygląda? No, a czym się różni laptop od peceta? <laughs> Znaczy, No ale...
Jaka jest wola Eluny?
No, a czemu miałoby nie być można? To wiesz, to nie jest kwestia tego, czy ty masz laptopa czy peceta, tylko bardziej kwestia tego, czy masz dobry sprzęt w tym laptopie, ewentualnie pececie. Dobra, zróbmy tak, dobierzmy. O, wypas. Daj, jeżeli ma, dodaj jego kopię do ręki. Nie, raczej to. Graj. Od 3 lat gram w Hearthstone'a i nie mogę wbić legendy. Najlepszą rangę, jaką zdobyłem, jest platyna. Na. Jak to zrobić? No musisz się po prostu bardziej nauczyć grać, czy lepiej nauczyć grać. Tak to jak w każdej grze, żeby wygrywać w jakąś grę, no trzeba się w nią nauczyć lepiej grać. No i w Hearthstone się tutaj nie wyróżnia na tle innych gier niczym. Jest dokładnie tak samo. Plomba, plomba. Obszaróweczka za 2 nie zadziała. Dwie obszaróweczki zadziałają, ale jedna nie. Ale on z buffem już zadziała. No, to ekstra. Czy ja mogę cokolwiek teraz zrobić? Nie bardzo. Mogę zrobić tak. No wygląda całkiem spoko.
Potęga w błyskotkach!
Mhm. Nie wiem, czy ma to jakikolwiek sens, no ale zobaczymy. Może ma jakiś ukryty.
Ta, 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 ta. Okej. Dzień dobry. Dzień dobry, siemandero. Może jest problem w tym, że jak wyjdzie dodatek, to gram jednym dekiem ciągle. Może powinienem co pojedynek grać różnymi dekami. Ja mam być szczery? Bo mogę być albo szczery, albo miły. <laughs> Raczej droga donikąd. Pap, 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 pap. To chyba nie ma jakiegoś większego sensu, tak mi się coś wydaje. Dawaj, wiem, że mówisz, co myślisz. Okej. W takim razie nie, to nie jest kwestia tego, że grasz jednym dekiem, bo to jest plus, a nie minus zazwyczaj. Tylko tego, że nie umiesz grać. No dalej, nic się nie zmieniło.
Poddaję.
Ludzie zapominają, że głównym czynnikiem odpowiedzialnym za wygranie lub przegranie gry są oni sami. I jeżeli ty nie umiesz grać, to ty przegrywasz i nie wygrywasz. Albo przegrywasz za dużo niż za dużo, żeby wbić jakąś rangę. I tutaj nie ma co szukać. No możesz zagłębić się w metagame Hearthstone'a i dojść do wniosku, że to wina deku, bo nie wiem, jest gorszy o 2% od jakiegoś innego. Ale koniec końców prawda jest taka, że to jedynie wina gracza, bo wyjście z platyny do diamentu nie jest kwestią deku. Z platyny do diamentu jesteś w stanie wygrać wszystkim, czy tam no dojść. Więc ergo nauczyć się grać. Dobra, co my tutaj możemy zostawić na łapce startowej? To jest za drogie, to mi się nie przyda. To jest bez sensu, jak nie mam jednostki, ale mam takie. 2, 3 droły. Dobiorę na pewno bełkotnika i to mi się wtedy przyda. Bum. Dobra, nie teraz, ale za chwilę. No, come on. Po TK halterze, co mogę wstawić za Polkenta? Dowolną kartę tak naprawdę, jeżeli jej nie masz. Znaczy jego nie masz.
Taka jakby uniwersalna rada do każdej gry, im więcej grasz, tym lepszy jesteś. Nie do końca, bo granie nie zawsze równa się rozwojowi, bo to, że klikasz se w karty i rzucasz je bezmyślnie, to nie znaczy, że będziesz lepszym graczem. Jednak trzeba się nad tymi kartami często trochę pochylić i się nad nimi zastanowić, co powinieneś zagrać. Zróbmy tak. O, git. Nie zawsze to, że będziesz grał po 10 godzin dziennie, przyniesie ci efekty. Jeżeli na przykład nie będziesz... Na przykład, jeżeli grasz w Hearthstone'a i rzucasz winę na złą metę, zły deck, RNG, to ty się nie rozwijasz. Stoisz w miejscu, bo dla ciebie to wszystko, ty wszystko robisz dobrze, tylko cały świat się sprzeciwi, jak to się mówi? Że cały świat jest przeciwko tobie i w twojej grze nie ma jakiegokolwiek rozwoju, w twojej grze jest ciągłe narzekanie. I w takim przypadku... Hopla. I w takim przypadku osoba może grać i grać, ale jeżeli ona nie doszukuje się błędów w swojej grze, no to się nie rozwija, no sorry, stary. Ludzie prawie nigdy nie widzą swoich błędów. Aktualnie robię prawko i tyle historii, co ja słyszałem z oblanym egzaminem i w żadnej z nich nikt nie powiedział, że coś popsuł. Zawsze to była wina innego kierowcy albo egzaminatora. Serio?
Nadeszła ta chwila.
To jeżeli masz, znaczy, to jeżeli to aż jest tak dużą, no szczerze powiedziawszy, skrajnością. Nie, chyba jednak pójdę w karty. Jeżeli dochodzi już do tak dużej skrajności, no to trochę przypał, no, mówiąc wprost. Bo akurat jeżeli chodzi o prawko, no to nie no, u mnie to dużo osób mówiło, że coś popsuło. Czy dużo osób też zwalało pewnie na jakieś takie rzeczy jak inny kierowca czy egzaminator, ale no mimo wszystko mówili ludzie, że spierdzielili coś, czy coś w tym stylu. Okej, to jest spoko. Gramy tak. Gramy tak. Gramy tak. Gramy tak. Gramy tak. Gramy tak. Trochę liczymy na to, że on zaatakuje tutaj, albo we mnie. Akurat tak się nie stało. Za którym razem zdałeś prawko? Za pierwszym.
Wystarczy posiedzieć 5 minut na poczekalni w Wordzie. Okej. No a może w sumie czasy się zmieniły. Bo ja prawko zdawałem no 15 lat temu i 15 lat temu też byłem w środowisku zdającym prawko. To może wtedy faktycznie, może teraz faktycznie jest tak, jak jest.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Okej. No, trochę zagranie zbyt jolo i dupa. Dupa będzie z wygranej. Dupa będzie z tej gry. O Jezu. Słabo w chuj. Nie szczerze, jak ktoś zwala wszystko na egzaminatora, zawsze, owszem, trafia się, ale rzeczywistość jest inna. Egzaminator nie ma ani grosza więcej wypłaty nawet ujebie 100 osób, to po co mu dodatkowe osoby, które będą przychodziły w kółko zdawać egzamin? I pierdzielają prawko przez stres i brak myślenia? Możliwe. Czy ja nie wiem, nie oceniam i nie zamierzam oceniać, jaki jest powód. Natomiast pamiętajcie, no jeżeli chcecie być w czymkolwiek lepsi, jeżeli chcecie być czymkolwiek lepsi, czy to Hearthstone, CS-ie, innej grze komputerowej, pisaniu, rysowaniu, malowaniu, jeżdżeniu samochodem, to pierwszą rzeczą, na którą powinniście zwrócić uwagę, jesteście wy sami i wasze umiejętności. Powinniście doszukiwać się jak największej ilości błędów, niedociągnięć i tym podobnych rzeczy, po to, żeby te dociągnięcia, niedociągnięcia, błędy znaleźć i je wyeliminować. Jeżeli uważacie, że świat się sprzeciwił i to wszystko, i cały świat jest przeciwko wam, to zapomnijcie o tym, że kiedyś będziecie w cokolwiek dobrzy. Z mojej strony tyle. Ja też nie jestem psychologiem, więc może się po prostu mylę. Nie jestem też jakimś coachem ani nikim innym. I może jestem w błędzie, ale z mojego punktu widzenia tak to wygląda. Jak oceniasz szansę przeciętnego początkującego streamera na wybicie się jak XT Nation?